Proszę Państwa, przede wszystkim bardzo dziękuję, bo nie daj Boże jeszcze o tym zapomnę z tych emocji, które teraz mi towarzyszą. To ogromny, ogromny zaszczyt, nominacja do Kuźni Mistrzów Mowy Polskiej. I właśnie to słowo kuźnia zwraca moją szczególną uwagę, bo tak lubię myśleć i o języku, i o tej mojej skromnej działalności, która ma służyć upowszechnianiu, bardzo dziękuję, upowszechnianiu wiedzy o nim. Proszę Państwa, kuźnia to jest może trochę zapomniane, ale bardzo ważne i szczególne miejsce. Bo w tej kuźni właśnie powstają i rzeczy codziennego użytku, i obiekty sakralne. Ale i w tej kuźni czasami zdarza nam się zakląć wtedy, kiedy coś delikatnie mówiąc nie idzie po naszej myśli. Ale to, co różni tradycy- tradycyjną kuźnię od kuźni językowej, to to, że ta językowa jest jednak dość zaludniona, a więc łatwo tutaj o różnego rodzaju, zważywszy na temperaturę tego miejsca, oparzenia. Ale znalazłem taką informację w internecie, że kowale bywali także felczerami, więc myślę, że zgodzą się Państwo ze mną, że i tutaj ten obrazek się dopełnia, ponieważ słowo niesie również tę magiczną i uzdrawiającą moc. Znalazłem też informację, że kowale bywali dentystami, ale wybaczą Państwo, nie będę szukał uzasadnienia dla tej metafory, bo <laughs> wydaje się wysoce nieatrakcyjna. Proszę Państwa, w tym przelewaniu, przetapianiu i wykuwaniu słów musimy być silni, musimy mieć pewnego rodzaju umiejętności, ale czasami musimy być wrażliwi i może trochę nieporadni, bo ta nieporadność, chociaż zwykle oceniana negatywnie, pozwala nam jednak na wynalezienie czegoś nowego i świeżego. I wreszcie, proszę Państwa, kuźnia to miejsce spotkania mistrzów z uczniami, a właściwie uczniów z mistrzami. I dlatego też stąd narodził się pomysł cyklu filmów Przysłowie, rozmów, do których zaprosiłem między innymi profesor Maję Komorowską czy panią Krystynę Czubównę. Bardzo Państwu dziękuję, ale przede wszystkim dziękuję tym, bez których moja działalność nie miałaby żadnego, najmniejszego sensu. Moim widzom. Wszystkim razem i każdemu z osobna, bo bez Was nie udałoby mi się utrzymać tego ognia, bez którego ta kuźnia nie mogłaby działać. Kłaniam się Państwu nisko, dziękuję.